Musicie wybaczyć również rozstawienie sędziów, oni muszą tam stać, ponieważ i z jednej, i z drugiej strony będą padać ciosy i sędziowie muszą to wyłapywać, drodzy Państwo.
Gotowi? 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 Walka!
No i zobaczmy, zobaczcie Państwo, że nie mogą przekroczyć tej linii wyznaczonej przez te drewniane bale. Teraz widzę, że ta drużyna krakowska zwycięża. Ależ tam było mocne uderzenie. Proszę Państwa, szybko to poszło. jeden do zera dla drużyny z Krakowa. Brawa dla tych, którzy wygrali, przegrali. Ci, którzy przegrali, mają jeszcze oczywiście szansę, żeby to nadrobić. Zaraz zobaczymy, czy stanie się to faktem. Uwaga, starcie numer dwa, przypominam, jeden do zera, drużyna krakowska.
Gotowi? Gotowi! Walka!
No i poszli do siebie teraz tak szybciej, teraz będzie mocniej chyba, ale e, przypominam, że e, Horodna no nie ma innego wyjścia, musi zaatakować, musi bardziej ofensywnie podejść do sprawy. E, teraz tak jakby spycha e, Krakowian z mostu, ale ta drużyna stoi cały czas na nogach, mocne uderzenia tam są, e, zostało dwóch na jednego, jak to się skończy? Ależ było ostro teraz. Patrzę na sędziów, jaki wynik?
Dobra, dobra, nie kłócimy się z sędziami.
Jaki wynik jest, sędziowie?
Jeden, jeden.
Jeden do jednego, a więc zaczyna nam się tutaj, proszę Państwa, zarumieniać sytuacja.
Mhm. A, ani w bok, ani do tyłu.
Gotowi?
Uwaga, jedna strona przygotowana, druga przygotowana. Znowu tak bardziej agresywnie i zdecydowanie wydaje się, że podeszła do sprawy Horodna, ale nie ujmujmy obrońcom teraz krakowskiej sprawy. Oni są w tej chwili tłamszeni i chyba tak mocne uderzenia to na głowę. Już sędziowie stukają o hełmy i wiemy, że Horodna zdobywa drugi punkt, drodzy Państwo. Uwaga, a więc starcie numer trzy, przypominam, dwa do jednego dla Horodnej.
Czyli będzie teraz jakby...
Gotowi? Gotowi? Gotowi! Walka!
No i zobaczmy, proszę Państwa, to jest nadzwyczaj ważne starcie, bo jeżeli chcą zachować jakieś szanse na tytuł najlepszej drużyny, no to krakowianie muszą teraz zaatakować, skupić się i swoich przeciwników eliminować. Wydaje się, że będzie jednak dwa do dwóch, bo krakowianie mocno napierają, sędziowie pokazują i tak drużyna krakowska wyrównuje stan tego pojedynku dwa do dwóch, drodzy Państwo.
Spokojnie, to tylko zabawa.
Dwa do dwóch, czwarte starcie, a więc teraz patrzę na sędziów. Czy to teraz będzie decydujące starcie wobec tego, tak? Kto wygrywa, proszę Państwa, zostanie królem Trzcinicy. Ta drużyna zostanie królami, można powiedzieć, bo jest ich przecież pięciu. I teraz właśnie rozstrzygną się losy tytułu. Aj, jakie mocne uderzenie toporem na głowę. To zniszczyło szeregi Krakowian, chociaż teraz Krakowianie wygrywają. Proszę Państwa, trzy do dwóch. Drodzy Państwo, brawa dla drużyny, która przegrała. Gloria Victis, chwała zwyciężonym. Brawa dla nich. A teraz proszę tutaj podejść. Panowie, zaprezentujcie się na środku. Jeszcze się tutaj pożegnajcie z przeciwnikami.